Warszawa na zdjęciach zrobionych przez pilotów Luftwaffe między czterdziestym a czterdziestym piątym rokiem to obraz postępującego zniszczenia miasta. Można dzięki nim śledzić efekt bombardowań, obserwować zmiany granic getta, postęp walk powstańczych, czy wreszcie klęskę powstania i systematyczne wypalanie miasta. Zdjęcia uzupełnia komentarz i szkice Zygmunta Walkowskiego, warsawianisty, który odkrył zbiór w Stanach Zjednoczonych. Lotnicze zdjęcia okupowanej Warszawy można oglądać na dziedzińcu i ogrodzeniu Muzeum Wojska Polskiego do końca września. sześćset metrów trawy zamiast asfaltu i jedyna okazja, żeby pochodzić boso po nowym świecie. Tak było podczas niedzielnego pikniku z klimatem. Ministerstwo Środowiska i Urząd Miasta przekonywały, że warto żyć ekologicznie i zastanowić się, co każdy z nas może zrobić dla środowiska. Co piętnaście sekund potrzebna jest krew do ratowania ludzkiego życia. Rocznie zużywanych jest blisko milion litrów tego bezcennego płynu. Oddać krew może każda pełnoletnia zdrowa osoba. Regionalne Centrum Krwiodawstwa przy Saskiej czynne jest od siódmej do siedemnastej, a w sobotę do czternastej. Można też oddać krew w specjalnych autobusach stojących na ulicach Warszawy. W akcję włączyli się również ludzie biznesu. Mobilna stacja krwiodawstwa stanęła na terenie Mokotowskiego Biznes Parku. Przez sześć godzin udało się zebrać prawie trzydzieści litrów krwi. To bardzo dużo, ale żelazna rezerwa to trzysta litrów. Chorzy liczą na państwa pomoc. Rozbudowa wiaduktów na ulicy Modlińskiej ruszyła w czerwcu. Jezdnie zostaną poszerzone do czterech pasów ruchu. Powstanie dodatkowy wiadukt tramwajowy, oczywiście chodniki i drogi dla rowerów. Przez cały czas kierowcy będą mieli do dyspozycji po trzy pasy ruchu. Rozbudowa obejmie sąsiednie ulice. Pierwszy etap zakończy się w dwa tysiące dziesiątym roku. Całość zostanie oddana do użytku w marcu dwa tysiące jedenastego. Tak widzi osoba, która ma dwa promile alkoholu we krwi. Jak się prowadzi w takim stanie? Można przekonać się na trzeźwo. Na placu manewrowym pod okiem instruktora można sprawdzić swoje reakcje w specjalnych okularach alkogoglach. Władze miasta i stołeczna policja zapraszają też dwunastego września na Turmącką na Targówku i dwudziestego szóstego września na stację metra Słodowiec. Sprawdzić się mogą wszyscy kierowcy. Taka próba uruchamia wyobraźnię.
Przez trzy kolejne wieczory dziedziniec Muzeum Plakatu w Wilanowie rozbrzmiewał najlepszym polskim jazzem. Urszula Dudziak zaprezentowała swoje najbardziej znane utwory, a także standardy w nowych wykonaniach. Miłośnicy jazzu byli w niebo wzięci, w końcu to jazz pod gwiazdami. Ten koncert zakończył drugą edycję cyklu. Kolejny festiwal za rok.